Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszą Szaną w historiach z bezludnej wyspy. Słuchajcie, na samym początku, jeżeli ktoś jeszcze nie odsłuchał audiologa, którego wrzuciłam wczoraj na kanał, serdecznie Was do niego odsyłam. Słuchajcie, to jest 5 minut, więc nie jest to jakoś strasznie długo, a jest tam naprawdę bardzo ważna informacja. Odsyłam te osoby, które jeszcze go nie odsłuchały, ponieważ nie chcę zbędnych komentarzy tutaj pod filmami. Dlatego, kochani, link w opisie pod filmem, jeżeli by ktoś jeszcze nie odsłuchał, zapraszam serdecznie. Dobra, kochani, zaczynam rozgrywkę. Ja jestem z Szaną w tym miejscu, gdzie ten gostek ostatnio nam, słuchajcie, zszedł i nie wiedziałam właśnie, co mam... Kazimierz Kręciołek, o właśnie, Kaziu. Nie wiedziałam za bardzo, co mam zrobić z tą urną, ale wiecie co, postanowiłam, że włożę tę urnę z Szaną do wyposażenia. Tak jadłyśmy dorsza i nie ma tutaj tego hasioczka, dlatego ten liść bananowca już śmierdzi. Ogarnęłam ją nieco, ona jest trochę głodna, więc zję sobie banana. I kochani, lecimy dalej. Ja zebrałam, co tu było do zebrania. Jak widzicie, nie ma już tych skał i tak dalej. I kolejnym naszym celem jest wrócić na główną wyspę, czyli chyba do przystani, tak? Wrócić do przystani w wiosce. Okej, także wracamy. Moi drodzy, czy ja jeszcze coś tu miałam zrobić? Właśnie, jeszcze czekałam właśnie na was. Właśnie, właśnie, tak. Żeby wykopać te skrzynie, bo na niektórych... O, jeszcze tam skałkę widzę. Dobra, za tym drzewem z bananowca. Drzewem z bananowca, za palmą bananową. Zostawiamy tu syf za sobą. Trudno. No cóż zrobić. To ale wszystko jest, słuchajcie, organiczne, także spoko. Spoko luzik. Wykopiemy sobie te skrzynie. Na niektórych parcelach właśnie znajdują się takie skrzynie i trzeba je wykopywać, bo fajne rzeczy czasem się znajduje. Co masz, Szana? Czekajcie. Nagroda scenariusza. Chodźcie, zerkniemy, co my tu mamy. Twórca prądu, generator. To teraz dostaliśmy? Czy to dostaliśmy? Szafa grająca, swingujący big band, a to? Kij tuzu. Aha, kij tuzu, dobra. Kocioł soku wulkanicznego. Kiedy myśmy takie rzeczy dostali? Kurde, dawno tu nie zaglądałam. To wiem, no kij tuzu, dobra. To musieliśmy chyba dostać po tej imprezie. Ta szafa to nie wiem skąd się tu wzięła. A generator wiatrowy? No to jest ta urna, dobra. No nie wiem, mamy generator już, ale w każdym razie, no dobra, chodźcie. A nie, tego nie mogę, okej. Idziemy tu, wybrzeże wulkaniczne. No to tam chyba zaczynaliśmy tutaj tę podróż po wyspie, nie? Nawet nie wiem, zaraz zobaczymy, kochani. Idziemy. Mamy wrócić do przystani. Skałę widzę. Widzę skałę. Halo, gdzie jest Szana? Czekajcie, czekajcie. Tak wlazłam w jakąś skałę, dobra.
Czy to tu za... Tak, tu jest nasza tratwa, ale jak my mamy tu wejść? Wodą. Asia, wodą. <laughs> Przystań w wiosce, chodźcie, wracamy. No każą nam wracać, no to wracamy. Nie ma tu już nic więcej do wykopania. Wróciliśmy i Szana gdzieś mi tam pobiegła. Szana? Coś mi się, czekajcie.
Nab! Kramets! Narub!
Co się dzieje? Co się dzieje? Szana? FPS-y mi tu trochę poszalały i... <laughs> Troszkę mi ścięło, ludzie. Dobra, pobiegła tu do wodza. Zobaczcie, jak nasza Szanka rasowo wygląda, ludzie. Gdzie jest Hardy?
Mekona masego.
Poszedł do domu Tuzu, powiedział, że miałaś tam do niego dołączyć.
Kalibana ko.
Dlaczego jesteś rozgniewana? On coś knuje, ale nie jestem pewna co. Przypomnij mi, jak dojść do świątyni. Trzeba przebyć dżunglę. Teraz wszyscy jesteśmy chorzy, Szana. Wiem, Hardy powiedział, że lekarstwo znajduje się w domu Tuzu.
Aha, melakoya konasino.
Kurde, noc. Świątynia kryje wielką potęgę. Mam nadzieję, że on ma rację. Niech ma miłość otworzy drzwi. Rozdział 23, kochani. Gdzieś mi tutaj przed chwilą mignął. A jest, dobra, tam poszedł. Dziewczynka przyszła z nami porozmawiać. Szana taka blada, nie? Ale zobaczcie, jak wygląda. Fajnie, nie? Rasowo. Dobra, iść do domu Tuzu. Ja już tam byłam, ludzie, 2 razy. Chodźcie, idziemy do tego domu. Jak ona się czuje? Dobra, tylko troszeczkę głodu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. I to było tutaj, tak? Dom Tuzu. Jesteśmy na miejscu. Czy coś tu się wydarzy? Hardy się pojawił, okej. Muszę się przez to przegryźć.
Emoge sileva de wa meshina koishako. Somere moyo.
Czy ja mam coś? Czekajcie. Przeciwstawić się mu. Dobra, miałam to samo z Heniem, pamiętacie? Rozmów się. No, teraz <laughs> wiem, jak mam to zrobić.
Aha, melakoya konasino.
Tu jesteś. Znalazłaś kij? Tak, ale spotkałam także mężczyznę o nazwisku Kręciołek, głównego mechanika z Łososiowej Królowej. Powiedział mi o panu dość niepokojące rzeczy, profesorze.
Nolo kashi no koya.
Rozumiem, ale to niczego nie zmienia. Moja teoria, że lekarstwo mieści się w świątyni, jest nadal wiarygodna. Podaj mi kij, a przekonamy się. To znaczy, że nie wiedziałeś?
Nolo
Ale wiedziałeś przecież o kiju. Wiedziałeś, gdzie jest ukryty.
From.
Próbowałem dostać się do wnętrza tej świątyni, odkąd organizacja Illamanati wysłała mnie tutaj lata temu.
Nolo kashi no
Po tym, jak zakłóciliśmy festiwal pod wulkanem i doświadczyliśmy potęgi domu Tuzu, rozpoczął się wyścig, aby zagarnąć kij.
Nolo kashi no koya.
Nie wiesz, jak to jest. To całe napięcie związane z przynależeniem do sekretnego towarzystwa geniuszy zła.
Nolo kashi no
Wyszło szydło z worka. Wszyscy z nich szukają nowego sposobu na zdobycie władzy nad światem, a wszystkie dobre pomysły zostały już wypróbowane.
Nolo kashi
Mnożą się kradzieże własności intelektualnej. Zawsze jest ktoś młodszy, choć wcale nie sprytniejszy, kto czai się za rogiem, aby wreszcie rzucić mi wyzwanie.
Nolo
Ukradłem kij i ukryłem go, aby tubylcy wypędzili nas z wyspy, zanim zdążyłem go użyć.
Nolo
Renato.
Ale tubylcy, przepraszam. Dopiero teraz udało mi się powrócić.
Nolo
Z twoją pomocą świątynia i jej skarb znajdą się w moim zasięgu. Zły, zły profesor. <laughs> Oddaj kij, jeśli chcesz, aby twoja prawdziwa miłość przeżyła. O cholera. Szantaż. Nie, powiedz mi, jak go użyć, a ja otworzę świątynię. Szana, ty też jesteś chora? Dobrze więc, to całkiem proste. Wskaż kijem drzwi i każ im się otworzyć.
Ooh, cool sap.
Zimno ci. Czy dzięki temu się otworzy? Żartujesz? Nigdy więcej nie postawię wszystkiego na jedną kartę. Otworzyć dom Tuzu. Czy mogę zaufać Hardemu? Nie mam wyboru. Rewi i inni muszą zostać uratowani. Okej. Spróbujmy, kochani, tego dokonać. Otwórz drzwi za pomocą kija. O, wow! On ma ten puchar, słuchajcie. Dosłownie taka sama mam reakcję. Reakcja jak Szany. <laughs> Się odmłodził, kochani. Wiesław zaczyna dzień od bycia dorosłego, tak? Tam był. Rozmawiaj. Czekajcie, gdzie my jesteśmy? Muszę zjechać tutaj na dół. Jesteśmy w środku. Tu jest profesorek. Chwila, chwila. Wiesław Hardy. Odmłodniał, prawda? Możemy oglądać. Możemy wypić. Na razie nie będziemy tego robić. Słuchajcie, idzie do nas szaman, widzę, i my sobie z nim porozmawiamy. Szana, załóż sobie ubranie codzienne. Zimno ci, nie? <laughs> Chociaż to ci nic nie da. Ten tu łazi, słuchajcie, Hardy, młody. Młody i hardy. Aha, dobra, bo najpierw ona musi porozmawiać z szamanem, a szaman dalej swajczony, ale okej. A zatem to jest złodziej, który tak dawno temu zamknął przed nami świątynię.
Oprócz tego to kłamca i szaleniec. No, psychopata, kolejny, słuchajcie. Ty masz prawo go ocenić, Shana. Wymierz w niego kij i zdecyduj o jego losie. Taka decision mam podjąć. Wybrać los Hardego. Hardy wykorzystywał mnie przez cały czas. Nie mogę pozwolić, by uszło mu to na sucho. Pora, aby zły profesor Hardy dostał nauczkę. Mhm. Shana, ale zmień sobie najpierw ten, załóż sobie to ubranie codzienne, bo ja cię tak w tym stroju kąpielowym trzymam. Gdzie jesteś, Hardy? Chodź tutaj. Wybierz los Hardego. Aha, ja nic nie dokonuję tutaj wyboru, po prostu... A! Nagródź! Boże, oczywiście, że wygnaj. Myślałam, że coś będzie, że zabij go <laughs> albo coś takiego, słuchajcie, bardziej drastycznego, ale dobra. Możemy go nagrodzić albo możemy go wygnać. Oczywiście, że go wygnamy. Oczywiście, że tak.
Tempora Santoshi. Tero.
Nie! Aha! Aha! A czy to wygnanie czasem... Wulkan jest mądry, wróćmy do wioski. Już, już szczęśliwa, słuchajcie, Shana już szczęśliwa dostała nagrodę. Czy to wygnanie nie było równoznaczne ze śmiercią? Wróć do przystani w wiosce. Słuchajcie, a co tu możemy wypić? A ciekawe, czy by ją to odmłodziło, ale chyba nie chcę tego sprawdzać. Zerknijmy sobie, co dostaliśmy za nagrodę scenariusza. Dostaliśmy chyba gorące kroki. Aha, ten taki chodniczek z rozżarzonymi kamieniami. Mamy wrócić na przystań, tak? Do przystani. Chodźcie, kochani. Wracamy do przystani. <laughs> Nie czuję, że rymuję.